Szanowni Państwo, 30 lat temu w Warszawie odrodziła się Giełda Papierów Wartościowych. Świętujemy ten jubileusz z satysfakcją i dumą. Warszawską giełdę można wręcz uznać za ikonę odbudowanego w niepodległej Rzeczypospolitej wolnego rynku. Powiedziałbym nawet więcej, jest ona jednym z symboli wolnej Polski. Tutaj, na warszawskim parkiecie, Polska wytyczyła drogę, która może być lekcją i inspiracją dla innych narodów, dla wszystkich ludzi w świecie rozumiejących wagę wolności ekonomicznej. To niezwykle wymowny znak, że warszawska giełda, serce wolnego rynku, rozpoczęła swoją działalność w dawnej siedzibie partii marksistowskiej, w centrali komunistycznej władzy. Była to miara historycznego przełomu, jak niektórzy mówili, swoisty chichot historii. Giełda rośnie wraz z polskimi osiągnięciami, wraz z rozwojem naszej gospodarki. Na pierwszej sesji giełdowej mieliśmy debiut 5 spółek i obroty na niecałe 2000 zł. Dzisiaj na obu parkietach giełdy papierów wartościowych są notowane akcje i obligacje ponad 800 emitentów o łącznej kapitalizacji biliona 100 miliardów złotych. Polska giełda, zdecydowany lider w Europie Środkowo-Wschodniej, jest także probierzem możliwości gospodarczych całego naszego regionu. Cieszę się, że Giełda Papierów Wartościowych ma aspiracje, aby być regionalnym hubem dla młodych spółek technologicznych. Ogromne szanse regionalnej współpracy, pomnożenia naszego potencjału i umocnienia unijnej spójności niesie inicjatywa Trójmorza, partnerstwa gospodarczego i wspólnych inwestycji w obszarze między Bałtykiem, Adriatykiem i Morzem Czarnym. Cieszę się, że w zeszłym roku w Krakowie odbyła się konferencja giełd Trójmorza. Życzę warszawskiej giełdzie dalszego znakomitego rozwoju. Życzę wielu spektakularnych debiutów na obu parkietach z Polski i z całego regionu, zwłaszcza tak zwanych jednorożców, czyli spółek z branży technologicznej z przychodem na poziomie miliarda dolarów lub wyższym. Życzę, aby Giełda Papierów Wartościowych była miejscem, które odzwierciedla sukces polskiej gospodarki, ośrodkiem, z którego płyną impulsy dla umacniania naszej konkurencyjności i innowacyjności, gdzie promowany jest patriotyzm gospodarczy, gdzie następuje upowszechnianie własności i stymulowany jest polski dobrobyt. W imieniu Rzeczypospolitej składam wyrazy uznania wszystkim, którzy przyczynili i przyczyniają się do pięknych osiągnięć warszawskiej giełdy. Wszystkiego najlepszego.